Cześć w kolejnym odcinku Pokémon Go, dawno nie było. Ja dzisiaj łapię Swinooba, bo Swinoob ma ewolucję Mamoswina. Więc, a mi brakuje tylko 20 albo 30 cukierków, więc no to 5 Swiinoobów się złapie i się ma ewolucję. Dobra, jeszcze od razu usuwamy Swinooba, bo po co on jest nam potrzebny? Piloswine. Nie mój Swinoob, ile ten będzie... Czy mam w ogóle ten przedmiot ewolucji? Żeby się nie okazało, że nie mam. Nie mam! Na szczęście. Na szczęście mam. Ile mam Gengar? Gengar mnie to decydowało. Nie, dobra, mam dwa dobre Gengary. Czy dobre to one nie są, ale mogą być. Tam jeden Gengar jest, będzie dobry, nie? Jeden ma 24 tysiące CP. Play, a kolega widział, wyjechał stary. No wiem. Przybliżamy. I lecimy, nie? Zostawcie lajka i suba, ale nie zmuszam. Bo wiele mi hejterów w komentarzach pisze: o, ciągle tylko żadnych mocnych filmów nie nagra, tylko żebrasz lajki i suby. Widzowie. Ale po co wy tak gadacie? A, i pod jednym shortem z Stegny, jak mówiłem, że poznałem Melę na plaży, to hejterzy byli. I mówił do mnie, że Kidos. Kidos. Horse, yeah. Tutaj też dużo zbieram candy, bo chcę... To jest ta. To jest dokładnie Seadra. Seadra. O, będzie dużo więcej candy. Za ewolucję. Się teraz będzie dużo candy więcej. Będzie aż 10. Juhu. Potrzebujemy aż 100. Nie. No 10 dostaliśmy. Już szybko, jeszcze takich praktycznie 5, 6.
To jest Winup. Winnup, widzowie. Nie odpuszczam go. Nie odpuszczę sobie go. To nie jest Winup. To kasztanowy ryj. To kasztanowy ryj mały. Czekaj. To jest ten plac. Czekaj, patrzę tu. Co? To są dwa place takie same? Mhm. No, kadabur. Dobra. Mister Łyżka.
Masz? Możecie, uszy ci wystają, radary.
One mi w ogóle właśnie przeważnie uciekają i nigdy nie mogę zrobić Alakazama. No przeważnie nie mam dobrego Alakazama. O, 50 candy już, jeszcze 50 i mam. Może czekaj, czekaj, ile będzie mój Alakazam? Dobra. Dobra, sprzedam. W ogóle patrzcie, moje nowe zdobycie to jest Lucky Kirlia. To jest takie fajne. Lucky Kirlia. To jest Lucky. Tego mega rzadki. Dla mnie w sumie. Lucky Rock. Boże, Lucky Lycanroc będę miał. Jeszcze tylko. O! Dobry Pokémon. Dobry, dobry. Dobry, bo się przydaje.
Tyle. Łatek tam chyba.
No, musiałem przejść. No co się z tymi Seadrami dzieje? Ja nie mogę. Ja nie mogę, to jest dzisiaj moja siódma Seadra.
Nie wiem, no Candy, proszę nie złap się, dziękuję. Jeszcze pineapka ci nie dałem. Burza będzie chyba. Pineappa nie dałem. Zaraz wam pokażę moją najlepszą zdobycz, którą zdobyłem wczoraj na rajdzie. W cztery osoby akurat się Sidra nasza złapała. To jest o 60 candy. Ile masz IV? To cię trochę. Dobra, wchodzimy. I przy okazji to sobie ustawimy na buddy. Bo chcę, żeby miał kozackie buddy. I to jest ten Pokémon. Może powiem. Tak, jest to Xerneas. W ogóle on jest niby taki kolorowy. I gites. Mamy Xerneasa. Mamy Xerneasa na buddy. Na budzie mamy Xerneasa. Się tu coś zbieram. W sumie to nie. Co się dzieje z wami? Chór! Kurde, sidry, no. No te sidry. No to jeszcze chwilę pochodzę. No połapię te sidry, no. Ci posiedzę w sobie na ławce. Połapię te Pokemony. Ponagrywam dla was jeszcze. Słaba sidra. To już jedną mam przygotowaną. Ile mam sidr? C. D. C. To jest na C? Nie, chyba na C. No jest. Sidra. S. Seadra. Trzymam. Ta jest najlepsza. Oznaczam i robię. Chociaż no to drugą miała najwięcej CP. Więc też mogła być mega dobra.
Dobra. Nie wiem, jakie typy będzie miał Pokemony. Więc ja wezmę sobie po prostu moje... Albo nie, wezmę mój team, w którym walczę. Na drugim ty, na trzecim Machamp. Albo też można sobie dać tego Tyranitara. Ja używam Machampa, bo wiem, że to jest mrok. Na Mewtwo mrok. Muszę zmienić. Jak Machamp się przydaje. Tutaj nie trzeba zbyt wielkiej filozofii, bo oni są słabiutcy. No ten mnie nawet nie zabije. Dobra, wchodzimy dwoma ciosami, jak nie będzie dwóch wystarczy, to trzema. I tak go wykończę. To jest fungus jeszcze. To jest fungus. Czekajcie, ktoś idzie. Dobra, panie jeszcze poszły sobie. Jeszcze patrzę tego w Shadow Poketexie, bo ja chcę, ja lubię Shadow Pokemony zbierać. Mam 500 Stardustu, już mam 4T. Fragmentu jeszcze tylko dwa balony albo stop. Czemu to tylko? Boże, Xerneas jest. Xerneas. Spokojnie, Xerneas. Ja cię już mam. Czemu mam miniaturce swojej? X. Dlaczego jest taki niebieski? On powinien być kolorowy. Czy niebieskich? Nie ma. Nie ma Gyma. Dobra. Elu.